Siemaneczko w sześćdziesiątej trzeciej części Let's Play Gothic dwa Kroniki Myrtany. Dalsza część miasta, tym razem zajęliśmy się częścią świątynną poniekąd. Troszeczkę skarbów w ostatnim odcinku pozbieraliśmy, tam mamy jakąś podejrzaną e, plażę za tymi górami, ale dobra, teraz jest cmentarz do ogarnięcia. Może jeszcze najpierw kamerę troszkę ogarniemy. O, bo tak powinno być znośnie, dobra. Zobaczmy, co słychać na parafialnym cmentarzyku. Grabarz. Okej.
Hej! Jak życie?
Kolejny dzień, kolejny trup i tak do usranej śmierci.
Mhm. Okej.
Jak ży...
Nie bój nic, chłopczyku, gdybyś przypadkiem kipnął, będziesz w dobrych rękach.
<laughs> Okej. Dzięki za pocieszenie.
Jak ży...
Kolejny dzień.
Dobra.
Jak ci idzie twoja <laughs> praca?
A co tu gadać, parę ruchów łopatą i porobione. Nieboszczyki przynajmniej leżą spokojnie. Nie wiercą się, nie narzekają.
Hmm, no tak.
Byłoby jednak łatwiej, gdyby nie te cholerne hieny cmentarne.
Hieny?
Ano hieny. Przyłażą tu po zmroku i wykopują ciała. Jeden Beliar wie, co później z nimi robią. Najgorsze jest to, że nawet dołów nie raczą zasypać z powrotem.
Od dawna macie z nimi problem?
Problemy były zawsze, ale ostatnio stają się cholernie nieznośni.
Mhm.
Kościół myśli, że to robota kultystów. Ale jak dla mnie to bzdury wyssane z palca.
Hmm, ciekawe.
Jak życie?
Nie bój nic, chłop.
<sighs> Dobra. Pytanie, czy jakbyśmy teraz do nocy poczekali, czy byśmy kogoś tu faktycznie spotkali, czy musimy z kimś jeszcze pogadać, yy, żeby dostać questa. Ciekawe. Dobra. Zdrajca. Okej. Może będą tu jakieś e, smaczki, na pewno będą, tylko pytanie, czy je poznam. Patrycjusz. Łowca Teodoria. Dobra, troszeczkę może nawet warto e, posprawdzać. O, widzę, że tutaj gotowe, <laughs> gotowe są wykopane doły, okej. Okay. Ej. Że lepiej tam nie wpadajmy, żeby nam się nie spodobało za bardzo. Dobra.
Okej, no jestem ciekaw, eee, czy kogoś tu jeszcze możemy spotkać? Hmm, może jakieś znajome imię? Czy, czy niekoniecznie? Może wiecie, nawet mogę się nie zorientować, że ktoś będzie znajomy albo jakiś easter egg, kurde. Co? Konrad Sper-, Sperling, ja przez chwilę Spielberg <laughs> przeczytałem. Dobra, co? Abudup. <laughs> Abudup. Tatasek. Generał Subli. Generał Subli, a my nie mamy czasami... No proszę. Jego broni. To jakiś bezimienny grób jest? Ciekawe. Sven, Lagi, Arni. Okay, Jan van Adamek. Jarl van Adamek. Myślę, że to też jest jakiś, jakieś nawiązanie. Easter egg. E, a, a co to jakieś takie dziwne zejście? Tutaj w dół jest ich ścianą zakończone. Stara moneta. Tylko jedna? No tylko jedna. Co? Chochol, okej. Dziku. Zabójca. Torsin. Chester. Matt. Tu mamy jeszcze kogoś pod ścianą. Eee, myślę, całkiem nieźle zapełniony ten cmentarzyk jest. Mir? Dobra, Marcel. Potysz. Marcelio pierwszy, Gabor. Imiona nie są przypadkowe, na bank nie są przypadkowe. Dobra, wróci, okej. Ale starczy. Starczy tej nostalgii. Myślałem, że to będzie jakiś teleport do miasta, szkoda. Lodowa strzała też może być. Dobra, no to chodźmy do świątyni. Eee, może w świątyni czegoś więcej się dowiemy o tych hienach, a może nawet jakiegoś questa wyrwiemy. No, wygląda naprawdę jak prawdziwa świątynia.
Hej. Zagin...
Przykro mi, ale nie mam pojęcia.
No tak, tak, tak. Tak, po prostu. Dla świętego spokoju się pytam. Ej, kogo tutaj mamy?
Hej.
Hmm, to bardzo dziwne.
Bo?
Witaj, magu.
Witaj, młodzieńcze. Przepraszam, zamyśliłem się.
Mhm.
Przyszedłeś oddać hołd naszemu panu? A może chcesz wspomóc naszą biedną i skromną wspólnotę?
Hmm. Pohandlujmy.
Pohandlujmy.
Dobra, co tam masz? Masz może uśpienie? Eee, do nowa punktów. Aha. Mm, dobra, czary ofensywne masz same. Nie, masz też pomniejsze uleczenie. E, błogosławieństwo... Kon- co? Błogosławiony kontynent. Rozprawa o różnicy kultur na kontynencie. Widzę, że w tym odcinku będzie sporo czytania. Kupimy je oczywiście. E, o magii Innosa. Bonus doświadczenia też. Wiedza magiczna. Pierwszy tom z dwóch jest w idealnym, nienaruszonym stanie. Wiedza magiczna, krąg, pierwszy tom, pierwszy tom jest mi niepotrzebne. E, kruchy. Dobra. Runa teleportacyjna. E, do kapliczki Innosa w mieście Archolos. Nie wiem, czy takiej za darmo gdzieś nie znajdę, ale okej, dobra, zacznijmy od tego. Potęga boskiego światła.
Chciałbym dowiedzieć się więcej o waszym bóstwie.
Naszym bóstwie? Innos to najwspanialszy ze świętej Trójcy, przyjaciel i obrońca gatunku ludzkiego. Wszyscy jesteśmy mu winni hołd i modlitwę za umiłowanie naszego gatunku. Ani Adanos, ani tym bardziej Beliar nie zasługują na naszą wdzięczność tak, jak Innos. Powinno być to dla ciebie oczywiste. Chyba nie jesteś zbyt religijny.
No. Ehm. <laughs> Jestem pokornym sługą Beliara. Może lepiej nie.
Nie po drodze mi z bogami. Sam kontroluję swoje życie i boska interwencja nie jest mi do niczego potrzebna.
Nie wiesz, o czym mówisz. Każdy człowiek potrzebuje nadziei i pomocy bogów. Bez nich nasze życie jest pozbawione elementarnych cnót, wartości, a nawet sensu. Nie zapominaj też, że to od nich otrzymaliśmy najwspanialszy możliwy dar – magię. Nie ma lepszego dowodu potęgi i dobroci naszych bogów. Jesteś jeszcze młody. Wszystko przed tobą. Będę się modlił, by Innos obdarzył cię łaską wiary.
Mhm. Um, czy mógłbym dołączyć do magów ognia?
Okej, dobra, opowiedz mi o magii.
Opowiedz mi o magii.
Magia jest najwspanialszym i zarówno bardzo niebezpiecznym darem, jaki ludzie otrzymali od bogów. Każdy, nawet najbardziej niewinny i lichy, posiada ten dar, ale nie każdy wie, jak z niego skorzystać.
Chcesz powiedzieć, że ktoś taki jak ja mógłby zostać magiem?
Czysto teoretycznie, nawet goblin mógłby władać magią. Nie jest to sztuka, która przychodzi sama.
Co ty nie powiesz?
Aby rzucić choćby najsłabsze zaklęcie, potrzeba wiedzy i skupienia. Ponadto nie każdy ma taki sam potencjał magiczny. Najpotężniejsi spośród moich braci odznaczają się wielką cierpliwością, determinacją i mądrością. A to cechy, które posiadają nieliczni.
Mhm.
Czy mógłbym dołączyć do magów ognia?
W zasadzie mógłbyś zostać nowicjuszem, o ile jesteś gotowy do opuszczania Archolos na zawsze.
Dopiero co tu przybyłem i na razie nie chcę się nigdzie wybierać.
Mhm. No właśnie.
Dlaczego musiałbym to zrobić?
Magowie ognia szkolą swych następców jedynie w odpowiednich klasztorach. Najbliższy z nich znajduje się na wyspie Khorinis, dość daleko stąd.
Aha. Okej.
To ciężka i długa wyprawa, więc wątpię, byś podczas wojennej zawieruchy był w stanie dotrzeć tam samodzielnie. Za niecały rok sam będę musiał tam wyruszyć. Mógłbym cię wziąć ze sobą, o ile zdołasz zebrać odpowiednią sumę pieniędzy. Każdy z nowicjuszy musi złożyć odpowiednio wysoką ofiarę.
Ile ona wynosi?
Tysiąc sztuk złota i jedna owca.
Jedna owca. No.
To trochę powyżej moich możliwości.
Nie, czy ja wiem?
Poza tym nie mogę opuścić wyspy. Mój brat zaginął.
To prawda.
Przykro mi to słyszeć.
<laughs> Zapomniałem.
Chociaż w ciągu roku może wiele się wydarzyć.
<laughs>
Przyjdź do mnie za parę miesięcy. Kto wie, może zmienisz zdanie.
Może? A co, widzieliśmy tu parunastu nowicjuszy, ale może wiecie, może to już nie są pewnie chłopaki z pierwszej łapanki, nie? E, dobra, coś mógłbym zrobić?
Może mógłbym coś dla ciebie zrobić?
Hmm, pomyślmy. Masz może dobry kontakt z rówieśnikami?
Możesz powiedzieć wprost, do czego zmierzasz?
No.
Wielmożny Lord Hagen z Najświętszego Zakonu Paladynów przysłał nam dwójkę swoich rycerzy na Archolos. Jeden z nich to Kandak, światły wiekowy człowiek, zasłużony w boju jak nikt inny. Drugi to młody Runar. E, nie wiem, jakim cudem został paladynem w tym wieku.
Niech zgadnę. Syn bogatego szlachcica.
Cóż, z tego co mówił Kandak, jest synem kogoś z dworzan w Vengardzie, a przysłano go do nas w ramach kary. Nie wykonywał poleceń swojego przełożonego.
Chcesz, bym dał mu nauczkę?
Co? Nie, skąd? Choć młody i niedoświadczony, królewski paladyn zabiłby cię, nim zdążyłbyś dosięgnąć miecza. Runar od jakiegoś czasu poszukuje pewnej boskiej relikwii. Ma wręcz obsesję na jej punkcie.
Tłumaczyłem mu, że nie ma na Archolos czegoś takiego, ale on jest święcie przekonany, że jej znalezienie to jego przeznaczenie. Może ty byłbyś w stanie przemówić mu do rozsądku. Prędzej posłucha kogoś w podobnym wieku niż starego wiekiem przełożonego.
Wątpię, ale mogę spróbować.
Te herezje szkodzą nam wszystkim, a nie chciałbym rujnować jego kariery, zanim się jeszcze dobrze nie zaczęła.
Mogę spróbować, dobra.
Jak mam to zrobić?
Przekaż mu, że ta relikwia nie ma tak naprawdę żadnej mocy. Wtedy sam zrozumie, że był w błędzie i wróci do pożytecznych czynności.
Mogę się zająć tą sprawą. Pytanie, czego mogę oczekiwać w zamian?
Jeśli ci się powiedzie, hojnie cię wynagrodzę. Masz moje słowo. I błagam, załatw to szybko. Na samą myśl o jego fanatyzmie dostaję mdłości.
Dobrze już. Gdzie go znajdę?
Runar lubi ćwiczyć walkę przed naszą plebanią. Na pewno go poznasz.
No okej, ogarniemy go. Jakoś mu tam wybijemy za łba tę herezję. Mm, hmm, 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 hmm. Boskiej relikwii na Archolos. Mag ognia chce, żebym wypił mu te bzdury z głowy. Runar przebywa w okolicach kwater magów ognia. Powinienem z nim porozmawiać. Zaraz to zrobimy. Tylko zaczniemy od przeczytania książeczki, za którą sporo wybecelowałem. Dobra, mana plus pięćdziesiąt. Sługi Innosa od niezliczonych wieków toczą boje ze wszystkimi istotami pochodzącymi od Beliara. Aby mieć jakiekolwiek szanse z obrzydliwymi potworami pokroju orków czy demonów, Pan Światła i Ognia wyposażył swych wiernych w potężną magię. Występują one pod dwiema postaciami: magii ognia, której uczą się wyłącznie kapłani Innosa, oraz magii światła, nazywanej również magią paladynów, której właśnie oni używać mogą. Potęga magii ognia nie trzeba nikomu tłumaczyć. Jest to fakt powszechnie znany, że ogniste zaklęcia doskonale radzą sobie z większością sytuacji i że szczególnym, szczególnie efektywne okazują się w walce z ożywieńcami pokroju zombie. Mało osób jednak wie, jaką siłę mają w sobie zaklęcia paladynów, gdy przychodzi do walki z wszelkimi przeklętymi kreaturami. Zaklęcia paladynów zadają, zdają się dosłownie palić te ohydne wynaturzenia. W ten sposób potężni wojownicy Innosa potrafią pokonać nawet znacznie większe oddziały wroga, jeszcze zanim te do nich zdążą dotrzeć. Sam byłem świadkiem, jak kilka lat temu niewielka grupa paladynów oczyściła tereny w pobliżu twierdzy Wardhal... Wardhal? Gdy obrzydliwe bestie zaczęły nękać okoliczne tereny. Spoczko? E, fajnie, że profit wpadł. E, tu mamy jakieś regały.
Oh shit. Tyś mieczem świetlistym mroki Morgradu, Morgradu roz, rozpraszasz. Tyś tarczą płomienną pałacu potęgi strzeżesz. Tyś podróżnym gwiazdy nocą rozpalasz. Tyś prawych nagradzasz, a upadłych karzesz. Tyś wiecznym światłem, które nigdy nie zgaśnie. Nawet nie spodziewałem się, że dostaniemy bufa do many, nie? Opłaci-, opłaciło się tutaj przyjść. Kurwa, punkty trafień plus pięć. W godzinę pierwszą dziękujemy Ci za życie. W dzień jasny chwalimy Twoje słowo. W nocy czarną do Ciebie wznosimy prośby. Yy, ostatnim tchnieniem Tobie polecamy duszę. Tyś początkiem i końcem, pierwszym i ostatnim, ogniem oczyszczenia. Okej, to się trochę naczytamy w tym odcinku, ale ewi- no już, już, już starczy. Ewidentnie warto. Ech, zawsze tam trochę tej many i H P więcej. Mm, ale to jeszcze, jeszcze nie koniec.
Pohandluj.
Tak, yy, chyba nie mam tych książek, nie? Tak. Ale wydaje mi się, że nie. Nie, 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 zdecydowanie nie. Dobra. Okej, są tanie jak barszcz, także możemy sobie spokojnie na to pozwolić. Którą mamy godzinę? Zaraz będzie południe, dobra. Myślę, że... O, już się zbierają. Fajnie to wygląda, takie szczegóły, ale naprawdę. Dobra, zaczynamy. Eee, tom pierwszy, ile ich jest? A pięć tylko, no dobra, spoko. Eee, żaden znany światu podróżnik, którego imię zostało zapisane złotymi zgłoskami na kartkach historii, nie zdołał oszacować wielkości i kształtu całego kontynentu. Z licznych ksiąg i raportów wiemy jednak, iż jest on ogromny i ciągnie się od targanych wichrami równin na północy Nordmaru po spalone na słońcu pustkowia Warantów na południu. Od wschodu odgrodzony jest błękitną taflą Morza Myrtany, od zachodu zaś ciągnącymi się na setki mil bezkresnymi stepami. Politycy dla uproszczenia lub szukając aprobaty króla często określają go mianem zna- znajdującego się na nim największego two- tworu politycznego Królestwa Myrtany. Uczeni z kolei wolą używać nazwy Błogosławiony Kontynent. Błogosławieństwem jest bowiem fakt istnienia obok siebie narodów znacznie różniących się tradycją, wiarą i formą sprawowania władzy. Mimo niezliczonych konfliktów wybuchających na tle politycznym i religijnym, plagą i migracją ludności, trzy dominujące kultury kontynentu, myrtańska, nordmarska i warańska, przetrwały próbę czasu, stając się jego roz-, nierozłączną częścią. No tak było, potwierdzam.
Według niewielu zachowanych źródeł wiemy, iż obszar dzisiejszej Myrtany porastały niegdyś gęste puszcze, w których królowały trolle i cieniostwory i znacznie starsze, zapomniane przez czasy bestie. Pewnego dnia jednak w ich granicach pojawił się nieznane tym ziemiom istota. Był nią człowiek. Pośród dziewiczych lasów bezdroży niczym grzyby po deszczu jedna po drugiej wyrastały lepianki, które z czasem zaczęły przeradzać się w drewniane osady, później wioski, na końcu ceglane miasta. Choć dowody wskazują wyraźnie, iż pierwszymi ludźmi, którzy pojawili się na wschodnim wybrzeżu kontynentu, byli przodkowie Myrtańczyków, niedługo później dołączył, dołączyły do nich dwie inne grupy. Pierwsza z nich, wędrująca tygodniami przez niegościnne południowe pustkowia, założyła osadę Warant w dorzeczu rzeki Anhita. Druga zaś obrała drogę północną wzdłuż grzbietu gór popielnych, która doprowadziła ich do smaganej mroźnymi, mroźnymi wiatrami doliny. Tam też założyli warownię Fjellborg, stolicę dzisiejszego Nordmaru. Choć członków każdej z tych kultur dzielą liczne podobieństwa, dzielą liczne podobieństwa, krainy, w których przyszło im zakładać nowe domy, zwyczaje, którymi zaczęli hołdować i wiara, której oddali swoje serce na przestrzeni lat, uwarunkowały ich suwerenność. Okej. Według raportu królewskiego rachmistrza Sewinusa rodowici Myrtańczycy stanowią drugą część wszystkich mieszkańców znanej części kontynentu. Nic w tym jednak dziwnego. Królestwo Myrtany w swym obecnym wymiarze jest bowiem bijącym serca cywilizacji człowieka, a jego królewie niczym dobrzy pasterze nieustraszeni niosą kaganek oświaty ludziom na całym świecie. Jak więc w zarządzanym blasku Myrtany Warańczycy i Nordmarczycy zdołali zachować swoją tożsamość kulturową? Odpowiedź leży w geografii. Z Myrtany do Warantu wiedzie bowiem jeden traktat handlowy usy- usytuowany między Rubinową Zatoką a połud- na południu, a stokami Gór Popielnych na północy. Nordmar z kolei jest doliną otoczoną ze wszystkich stron łańcuchami gór, które w naturalny sposób odgradzają krainę od wpływu świata zewnętrznego. Należy również pamiętać, że zarówno Warańczycy, jak i Nordmarczycy to ludzie, których ducha niezwykle trudno jest złamać.
A Innos dał człowiekowi światło, by ten mógł rozproszyć mrok.
Żyjąc, żyjąc w cieniu najazdów orkowych band z północy równin, mieszkańcy Nordmaru muszą być stale gotowi, by bronić swych domostw przed wrogami. Warańczycy z kolei nigdy sami nie mieli wystarczająco dużo surowców naturalnych, to też przy, przywykli do zbierania ich bog, bogatszym od siebie, zabierania.
On jest mieczem, siłą i tarczą, a kto w niego wierzy, zła się nie ulęknie.
Obie te kultury cechuje hardość i wytrwałość na trudy, co bez wątpienia wpłynęło na utrzymanie przez nich suwerenności.
Innos obroni swego sługę od krzywdy i złej przygody na mrocznych ścieżkach, którymi przyszło mu kroczyć.
Okej. Czwarty tom. Nie przeszkadzaj mi, dobra? Należy pamiętać, iż istotną rolę w formowaniu i utrzymywaniu się suwerenności kultury waranckiej i nordmarskiej odgrywa klimat obu tych krain.
Dlatego zgodnie z wolą Innosa, każdy członek jego społeczności musi wypełniać swoje obowiązki.
Z powodu trwającej blisko osiem miesięcy pory suchej na obszarze Warantu Bliskiego, jego mieszkańcy chętnie zakładają lekkie żakiety lub skórzane kapoty i inne przewiewne spodnie.
Należy czcić wszechmocnego Pana Ognia datkami i modlitwą, by przebaczył nieposłusznym ich występki.
Chaty Warańczyków często pozbawione są okiennic i drzwi, a ich miejsce zajmują rozwieszane na całej szerokości zasłony, chroniące domowników przed słońcem i insektami.
Wszelkie przestępstwa muszą być ukarane, albowiem takie jest prawo Innosa.
Mieszkańcy Nordmarów z kolei borykają się z trzaskającymi mrozami, przywykli do zakładania grubych kaftanów z owczej wełny, ocieplalnych spodni i ciężkich płaszczy doskonałych na chroniących przed zimnem.
Tylko przez miłosierdzie Boga Światła ciało i dusza dostąpi spoczynku w jego świętym domu, gdy zgaśnie płomień ludzkiego życia. Wszyscy musimy podążać za znakami Innosa i kroczyć wyznaczoną przez niego ścieżką.
W przeciwieństwie do mieszkańców Warantu i Myrtany zamieszkują oni, e, zamieszkują oni domy wykonane z twardo ciosanych pni, pokrytych od zewnątrz grubą warstwą gliny i wygarbowanych skór zwierząt.
Błogosławieni niech będą ci, którzy zawarli związek z świętym płomieniem, albowiem ich życie na zawsze stanowi jedność z ogniem.
Klimat Warantu i Nordmaru wpłynął również na styl walki, preferowany przez mieszkańców tych krain. Odziani w lekkie, nie, niekrępujące ruchy stroje Warańczycy najchętniej dobywają broni lekkiej, jedno lub e, dwuręcznej, takie jak sejmitary czy oszczepy.
Oni są ziemskimi wysłannikami Pana Ognia i Światła. Im należy się posłuch, ofiara i poddanie.
Z kolei ciasno opatuleni w kilkuwarstwowe ubrania Nordmarczycy mają ograniczoną zdolność ruchową.
Kościół Innosa jest najwyższą instancją ziemskiego prawa i to jemu należy się szacunek.
To też szkolą się oni najczęściej w walce prostymi obusiecznymi klingami lub toporami, ceniąc sobie przede wszystkim siłę i impet wyprowadzanych ciosów.
Cześć wojownikom ruszającym do bitwy z jego imieniem na ustach i zwyciężającym ku jego chwale.
Okej. No ilu mamy słuchaczy, nie? Mógłbyś mi nie przeszkadzać? Naprawdę.
Jestem zajęty.
Nie przeszkadzaj mi, dobra? Został mi ostatni tom. Punkty trafień siedem, fajnie. Wiara w Innosa, patrona Myrtany w obliczu wojny z orkami, plagi trwającej, yy, trawiącej południe królestwa i niepokojów na ulicach Vengardu dzień po dniu wystawiona jest na coraz większą próbę.
Tylko potęga Innosa może raz na zawsze uporać się z nadchodzącym niebezpieczeństwem.
A gdy główna religia na kontynencie słabnie, wówczas inne zyskują swych zwolenników. Choć początki wiary w Beliara w Warancie owiane są mgłą tajemnicy, Księga Ognia mówi o czterech czarnych magach, którzy wpoili mieszkańcom tej krainy nienawiść do Innosa.
Gniew Beliara przemierza ziemię, niosąc za sobą cierpienie i śmierć. Sługi Pana Ciemności palą miasta i bezczeszczą prastare chramy w poszukiwaniu swego celu.
Naukowcy z kolei przekonują, iż Pan Śmierci zrodził się w sercach ludzi jako swoista idea będąca przeciwwagą dla wiodących prym na kontynencie Myrtańczyków. Warto jednak zauważyć, iż religia ta propaguje kult siły i władzę silniejszego nad słabszym, co z kolei doskonale wpasowuje się w łupieżczy charakter Warańczyków.
Lecz wyznawcy Innosa zostaną napełnieni jego boską mocą i zatrzymają armię ciemności.
Bóg ciemności zostanie pokonany i jego noga już nigdy tutaj nie postanie.
Okej, to się zgadza. Z kolei wśród mieszkańców Nordmaru nie znajdziesz ludzi głębokiej wiary. Dzień za dniem toczą, toczą oni nierówną walkę z naturą, która zwykle skąpi im szczodrych plonów. To też ludzi ci już dawno nauczyli się ufać swoim własnym umiejętnościom.
Święty płomień spadnie na niewiernych i zaleje ziemię.
Bywają jednak wśród nich tacy, którzy składają symboliczne ofiary, czy to z tradycji, czy z przy... przezorności. Bliżej nieokreślonym bóstwom natury, na skrajach lasów, w rwących potokach i na ośnieżonych górskich stokach. A co w, w jaskiniach z pradawnymi? Mieli te jaskinie swoich przodków, nie? O tym mogło być coś wspomniane. Dobra, troszkę się naczytaliśmy, ale dostaliśmy bufik do H P, więc myślę, że warto jak najbardziej. Spadamy stąd. Troszkę nam się zeszło, kurde, nawet więcej niż, niż myślałem. To jest ten stary?
Hej!
Czy to jest ten młody pal? To jest ten stary, dobra. Dobra, zobaczymy, czy uda nam się go jeszcze odciągnąć. Tych relikwii.
Podobno szukasz jakiegoś artefaktu.
Ten Gral cię przysłał? Ten głupiec nie rozumie powagi mojego zadania. Co ci niby powiedział? Że mam zaprzestać swoich poszukiwań?
No. Hmm.
Mam ci pomóc w tej świętej powinności.
Tak powiedział. Cudownie. Przyda mi się pomoc.
Spokojnie, pamiętaj, że ja też chcę coś na tym zyskać. Nie pozwolę ci zgarnąć całej chwały.
<laughs> Nie wiem, czy tą opcję mieliśmy wybrać, ale może faktycznie coś jest do znalezienia, nie?
Powiedz, czego konkretnie poszukujesz.
Artefaktu Innosa oczywiście. Czegoś o wielkiej mocy. Czegoś, co sprawi, że będę niepokonany w boju.
Przed kościołem stoi imponujący straganik. Dlaczego nie kupisz czegoś tutaj?
To nie są prawdziwe artefakty. Zwykłe śmieci dla prostaczków. Nie mają żadnej mocy.
Skąd pomysł, że może się to znajdować na Archolos?
Błogosławiony mag ognia Vergilio przed wiekami dzięki mocy Innosa pomógł królestwu zdobyć wyspę. Musiał coś po sobie pozostawić i właśnie to chcę znaleźć.
Świetnie, ale to nie zmienia faktu, że nie wiemy, gdzie zacząć poszukiwania.
No.
Jest jeden trop.
O.
W mieście znajduje się handlarz, który twierdzi, że jest w posiadaniu boskich artefaktów. Niestety nie wiem, czym konkretnie dysponuje, bo na mój widok zawsze daje nogi za pas.
Okej.
Ta świnia na pewno coś ukrywa. Musisz się dowiedzieć, co.
Gdzie znajdę tego cudownego kupca?
Prowadzi sklep pod nazwą Złote Wrota. Znajduje się w tutejszych slumsach. Nie marnuj więcej czasu i ruszaj, przesłuchaj go, on na pewno coś wie.
Dobra. Czy to jest nawiązanie do modyfikacji Złote Wrota? Ciekawe. Ale okej, tym się zajmiemy w przyszłym odcinku. Może coś znajdziemy, kurde. Może coś znajdziemy.
Eee, jakiś konkretny wpis? Tak. <laughs> No dałem się wciągnąć, oczywiście. Nie wygląda na wariata, szczerze mówiąc. Precyzyjnie się wyraża i nawet jest podobno jakiś trop. Zobaczymy, jak to się rozwinie w przyszłych odcinkach. Na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i na razie.